Siemanko, ja jestem MinecraftSkal, a to jest odpowiedź wideo dla eksperta ze specjalnym dodatkiem, ponieważ ja jestem bardzo spokojnym człowiekiem i oczywiście uwielbiam robić speed parkoury. I oczywiście jestem mistrzem speed parkourów. Jak pewnie widzicie, moje nieudolne skakanie, wszystko zaczęło się właśnie od tego pierwszego skoku, który, jak widzieliście, nie wyszedł. Wtedy już ten parkour miał u mnie przechlapane. Jak pewnie widzicie, z każdym skokiem moje poddenerwowanie rosło. Rosło i rosło. Kolejny nieudany skok, a poddenerwowanie rosło. Pierwszą decyzją było zburzenie pierwszego klocka, który mnie denerwował. Pajęczyny. Ruszyłem naprzód. Biegłem, znaczy prędzej leciałem. A te klocki dalej nie chciały, żebym je przeszedł. Dlatego, zdenerwowany, spróbowałem jeszcze raz. I jeszcze raz. I jak zwykle nie udawało się. I dalej się nie udawało. Pomyślałem, nie zrażajmy się. Może się uda. Lecz znowu nie było to, czego oczekiwałem. Następny skok i następny szło jak z płatka, lecz nagle znów z marzeń wyrwały mnie pół płytki. Byłem jeszcze spokojny. Całkiem spokojny. Ciągle skakałem. Ciągle próbowałem. W końcu udało się. Lecz w końcu, gdy już widziałem te ostatnie kratki, czułem, że to będzie koniec. Czułem, że to jest właśnie koniec. I znowu się nie udało. Znowu. Znowu. Więc biegłem teraz już naprzód, nie zważając na żadne krawędzie kanciastych klocków. Już byłem prawie na samej górze i musiałem znowu spaść. Więc pobiegnąłem, nie trafiłem, poleciałem. Stanąłem, odbiłem się. Jeszcze raz, jeszcze raz. Znowu nie trafiłem. Następnie biegnąłem jak oszalały, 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 oszalały. Trafiłem. Później nie mogłem wyjść. What the fuck? I właśnie tu widzicie koniec tego speed parkoura, w którym to ekspert dziękuję za 300 subskrypcji i wie, że mapka jest do dupy. I wtedy właśnie moja cierpliwość skończyła się.
Ekspercie, mam nadzieję, że lubisz fajerwerki. Jeżeli lubisz fajerwerki, to ten pokaz byłby właśnie dla ciebie. Lecz, jak za chwilę zauważysz, skraszował mi się Minecraft. Powiem ci jedynie jedną rzecz. Ten parkour, lub przynajmniej to, co z niego zostało, wygląda jak jedna wielka dziura. Dzięki, że go zrobiłeś. Było mi miło go rozwalić. Trzymaj się i cześć. Pa, pa.
Way for sweet May flowers, and then.